Boguslaw Linda mial zagrac z Meryl Streep. Sluzba Bezpieczenstwa tego zadania nie mógl spelnic. Alez ten czas leci. Swoja kariere na szklanym ekranie Boguslaw Linda rozpoczal juz, to nie zart, 50 lat temu. To wówczas, jako student krakowskiej Państwowej Wyższej Szkoly Teatralnej, wystapil na planie popularnego serialu Czarne chmury. Debiut okazal sie byc udany, gdyz po nim posypaly sie do niego róznego rodzaju propozycje. Aktor szybko budowal swoje nazwisko w świecie filmu i już w latach 80. uwazano, że ma on ogromny potencjal na międzynarodowa karierę. Byl tylko jeden, dość istotny problem. Na przelomie lat 70. i 80. Linda znalazł się na celowniku komunistycznej Służby Bezpieczeństwa. Funkcjonariusze tejże służby latami namawiali do podjęcia współpracy, ale on uparcie odmawial współpracy z PRL-owskim aparatem represji. W pewnym momencie, w 1983 roku, aktor mial w tamtych latach możliwość wystapienia u boku Meryl Streep, która już wtedy miała na koncie dwa Oscary. Rola w Miłości w Niemczech Andrzeja Wajdy była jednak związana z koniecznością wyjazdu z Polski. Linda, choć złożył wniosek o wydanie paszportu, spotkał się z odmowa ze strony władz PRL-u. Miałem zagrać u Wajdy z Meryl Streep. I chodziło o paszport, o te jakieś pieniądze. Marki, a ja nie miałem ani grosza, ani na moje dzieci, ani na nic, nie miałem pieniędzy. I wtedy oni, funkcjonariusze SB, przypis red, mówia, że dobrze, puszcza mnie. Dadza paszport i marki, ale jak będę kablowal. Donosil, wspomina Linda na kartach książki Zły chłopiec. Co ciekawe, wiadomość o problemach z obsadami Miłości w Niemczech dotarła też za ocean. Meryl Streep uznała, że bezpieczniej dla jej kariery będzie, jeśli zamiast w filmie, któremu uważniej przyglądają się komuniści z Polski, zagra w innym obrazie, dzięki temu możemy je oglądać w Pożegnaniu z Afryka.